Witajcie wszyscy w kolejnym filmie. Ostatnio Wam nagrywałem przygotowania do buraka. To teraz krótko Wam powiem o przygotowaniach do kukurydzy. Jak widzicie, siewnik jest gotowy. Zajęło nam to dzisiaj około 4 godzin. No bo wiadomo, trochę szybciej robi się ściąganie niż dokładanie. Ale super, na pewno sam bym sobie nie poradził. Z pomocą przyjaciół zawsze wszystko idzie szybciej i nie tylko. Także bardzo fajnie. Jeszcze tutaj też z Jankiem żeśmy działali. Więc mamy to już zrobione. Jest godzina już prawie 18 albo 19. Wiecie, 4 godziny to zajęło nam tak naprawdę ściągnięcie tych 4 sekcji dodatkowych. Tak, 4 sekcji, 4 godziny zajęło nam zdjęcie 4 sekcji i poprzesuwanie tych, które tutaj są, na właściwe miejsce. Czyli co w rozstaw co 75 cm. Co to mi tutaj nad domem lata? Tak naprawdę... O! Lecą jakieś samoloty. Oby tylko bomb nie zrzucały. Tak, te 4 godziny, czyli 6 sekcji trzeba przesunąć, bo dwie zostają cały czas w tym samym miejscu, czyli ta dwójeczka i ta dwójeczka, one cały czas są w tym samym miejscu bez względu na 45-75. Także to zostaje, natomiast reszta musi zostać przesunięta i to dzisiaj zostało zrobione. 4 godziny nam to zajęło. Natomiast ja później jeszcze, wiecie, poszedłem sobie tam zjeść coś, w pół godzinki odsapnąć i tak, i zmieniałem tutaj tarczę do kukurydzy w każdej sekcji. I co jeszcze? No i nic, musiałem pozakładać kubły, potem musiałem węże porozprowadzać, te tutaj powietrzne, które są, na właściwe miejsce, ponieważ wiadomo, że się poprzestawiało, dwa miejsca zrobiły się wolne, no to mamy tutaj zrobioną taki mały łuk, żeby zamknąć obieg. Także siewnik mamy już, można powiedzieć, gotowy. Cztery kubełki zostały tutaj. A tak jak mogliście zobaczyć, no jeżeli chodzi o, wiadomo, to jest amerykańskie, tak? A co amerykańskie, to musi być jakie? Proste. Zobaczcie, tutaj tylko takie dwa pałąki odpinam, daję do góry i wyciągam. To jest tarcza do buraka, jak możecie zobaczyć, 32-otworowa. Natomiast do kukurydzy no wam teraz nie pokażę, bo mi się za bardzo nie chce, z racji tego, że no mam tu już wszystko pospinane, tak? A tutaj jest wąż już podpięty.
Wąż tutaj jest podpięty, kabel, wszystko. Ale wymienić te tarcze to jest tak naprawdę chwila roboty. No i co? No i przygotowania na dzień jutrzejszy, tak? <laughs> To nie jest żadna reklama naprawdę, ale ten środek bardzo ułatwia życie. Na pewno wielu, wielu z Was się o tym przekonało. Chyba że macie coś lepszego, macie jakieś lepsze propozycje niż WD-40, bo tak naprawdę jutro będzie walka tutaj. A tutaj to już nie jest równa walka. Tutaj ten, kto przegra, ten się podda, że tak powiem. Aczkolwiek o co chodzi, 4 tutaj trzeba, jak wiadomo, wyrzucić. Tutaj, o, zobaczcie, wszystkie te miejsca, które tutaj są, w każdej jednej sekcji, to tak naprawdę wziąłem sprężarką, wydmuchałem tam porządnie i wszystkie te miejsca dałem na to WD, tak? Żeby przez noc sobie to tam kapało i mam nadzieję, że jutro uda nam się to ruszyć. Akumulatory do Milwaukee już się ładują, bo bez niego też tutaj nic nie poradzimy. Tak naprawdę do przesuwania tych sekcji to by się przydało to większe Milwaukee. To jeszcze większe niż ja mam. Takie naprawdę, takie na cal. Na calowy klucz. I co? Jeżeli to już zrobimy, to będziemy gotowi. Mam nadzieję, że jutro za jeden dzień uda nam się to zrobić, aczkolwiek trochę sceptycznie na to patrzę. A mówię tak dlatego, mówię tak z doświadczenia, tak? Mówię tak z doświadczenia, bo wiem, co się działo. Wiem, co się działo, wiem, jak to funkcjonowało. No, dobra, nie będę narzekał. Może tym razem będzie inaczej. Może tym razem będzie inaczej. Jak widzicie, tutaj już trochę poszło. I wiecie co, jeszcze jak już będę szedł całkiem do domu, to zapuszczę to jeszcze raz. Bo teraz jeszcze musimy tutaj 4 sekcje przywieźć do domu. Znaczy do domu, tutaj do stodoły, nimi wjechać, bo tam stoją na podwórku. A nie chcę, żeby tam dieselek, wiecie, przy tym operował. Także o, taka mała aktualizacja tego, co tutaj się dzieje, tak? A dzieje się po prostu przezbrajanie. Bez tych kolegów nie dałoby rady. Naprawdę polecam każdemu, jeżeli ktoś jeszcze się zastanawia nad kupnem sobie, usiądę sobie, jeżeli ktoś się zastanawia nad kupnem klucza elektrycznego, niech wyda te pieniądze. To będzie jeden z najlepszych, najlepiej wydanej kasy naprawdę w gospodarstwie i to mówię Wam szczerze. Życzę Wam miłego weekendu. Być może wielu z Was weekenduje sobie, bo dzisiaj jest 3 maj, a my zamiast grillować, no to pracujemy. I tak już jest od 4 lat w sumie. Od 4 lat w weekend majowy zamiast grillować, to pracujemy. Grillujcie za mnie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym.